Źle się wypowiem.
No jak, no to pani wypowie, jak pani czuje, żeby było naturalnie. No pani czuje, to niech pani powie, to są wolne media. Proszę mi powiedzieć, czy w tym roku wpuszcza pani księdza na kolędę?
No jak będzie przyjmował, to wpuszczę, bo jeszcze nie słyszałam, żeby chodził.
Ja nie wiem, tak, kiedy będzie chodził, czy jak, to nie wiem, ale, ale gdy będę w domu, czy coś, to mam.
Bo ostatnio tak było, że, że, że trzeba było y, zapraszać księdza, bo była pandemia.
Tak.
I teraz ja też nie wiem.
Ale dlaczego ludzie tak wpuszczają w ogóle księdza na kolędę?
No, odwiedza parafian, no proboszcz odwiedza parafian, no i jako tego to przyjmujemy, żeby poświęcił, no nie mieszkanie,
Dlaczego robią?
Wierzymy w Boga i lepsze życie no, w tym rodzinie.
pomodlić się, tak.
Czy większa koperta, tym lepsze życie?
Koperta to nie, no ile mogę, tyle daję. Mi nie chodzi o pieniądze, żeby dawać księdzu. Może jemu chodzi o pieniądze, ale mi nie.
Ale tak, ale nieraz było tak, że po prostu, żeby na tacę złożyć, nie pobierali, ale to było już ile lat temu, no nie, że poproszę dać na tacę.
No tak. To łaska.
A tu nie tak, nie pobierał pieniążków w domu, czy jak.
No.
A teraz obecnie to nie wiem, bo nawet, że tam mówił co kolega, że teraz nawet po sto złotych czy dwieście złotych w kopertę wkładają, no w zależności to tak, jak ma kasę, no nie, to ma możliwość, to daje.
W życiu nie dała mi nie.
A my, to nie emerytki, to co tam, pani?
No ale pani emerytka, trzynastka, czternastka.
Kochanie, to, to ta trzynastka, czternastka to trzeba zaraz wydać. Owszem, no to jest pomoc, jest pomoc taka, że no nie, że mamy to, ale już po prostu trzeba to zaraz iść i wydać, bo wszystko jest droższe, no nie to, nie to, że się już ją zostawi.
Dobra, dziękuję ślicznie. Miłego dnia życzę panią. Y, Czy przyjmuje pan w tym roku księdza na kolędę?
Już przyjąłem.
Dlaczego pan to robi?
Niech sobie pan.
Czy przyjmuje pan w tym roku księdza na kolędę?
Przyjmuję.
Dlaczego pan to robi?
Bo jestem osobą wierzącą.
Okej, dzięki. Wpuszcza pan księdza na kolędę.
Nie, nie wpuszczam.
Dlaczego pan tego nie robi, żeby nie wpuścić?
No bo nie chcę pieniędzy ode mnie.
A tak jakby można było go wpuścić bez pieniędzy.
Pieniędzy? Też bym nie wpuścił raczej.
Dlaczego?
Dlaczego? No takie ciężkie pytanie. Ale... Może, może, aku- myślę, że to nie byłby dogodny moment akurat.
No dobra, dzięki.
Dzięki.
Miłego. A wpuszcza nie księdza na kolędę.
A to jest, to jest, wie pan co, to jest nasza prywatna sprawa, takich rzeczy nie będziemy odpowiadać tutaj przy... przed
No dobrze, to mam takie inne pytanie. Jak pani sądzi, dlaczego ludzie wpuszczają księdza na kolędę?
No mnie to nie interesuje, Daria, ja odchodzę. Idziesz dalej?
Ja dziękuję.
Tak ładnie idzie. Elegancka taka kobieta. Czy przyjmuje pani księdza na kolędę?
Eee, Aktualnie w tym roku nie, bo przeniosłam się do innego miejsca zamieszkania i jeszcze się tam nie rozeznałam z tymi wszystkimi historiami, jeśli chodzi o kolędę.
Rozumiem. A proszę mi powiedzieć, dlaczego pani myśli, że ludzie przyjmują w ogóle księdza?
No, wierzą w Boga, no nie wiem, wierzą w to, że w jakimś tam stopniu y, ten Bóg, Bóg wtedy przychodzi do nich do domu. No nie wiem, tak myślę.
Czyli przez to, jak ksiądz przyjdzie, ochlapia nam mieszkanie, to mamy Boga w domu.
E, To znaczy, no pewnie to bardziej wynika z- gdzieś tam no, z wiary takiej wewnętrznej. Sam Kościół to taka jakby taki dodatek do tego wszystkiego. No, generalnie to myślę sobie, że em, no Boga ma się w sercu i gdzieś tam y, się w Niego wierzy, a sam Kościół, no to, to taki dodatek.
A jeszcze ostatnie pytanie. Ile pani mniej więcej dawała w kopertę w wcześniejszych latach?
Eee, o matko kochana. To tak w sumie bardziej mama się tymi rzeczami zajmowała, więc nie wiem, ile ona tam <laughs> się w ten sposób dokładała.
Rozumiem. Dzięki wielkie, miłego dnia życzę.
Dziękuję.
Przyjmuje pan w tym roku księdza na kolędę?
Jeszcze nie przyjmowałem.
A będzie pan przyjmował? A dlaczego pan to tak nie chce?
Nie, chyba. No nie, już parę lat tego nie, no, nie przyjmuję, to nie przyjmuję. No.
A proszę mi powiedzieć, dlaczego pan sądzi, że ludzie przyjmują?
No taka tradycja jest. Tradycja bardziej.
Owczy pęd.
Ja wiem, to tradycja taka. Tradycja, no bo to parę wieków.
Bo młodzi już nie przyjmują.
No nie, no nie, no ale zależy. No niektórzy i młodzi, tak rozmawiam, w niektórych dzielnicach i młodzi też jeszcze, czy w domach, no mniejszy, mniejszy, no.
Ale to już mniejszość. Dziękujemy, miłego dnia życzymy. Czy przyjmuje pani w tym roku księdza na kolędę?
Nie.
Dlaczego?
Nie wiem, jakoś tak po prostu. Nie przy...
A jak pani myśli, dlaczego ludzie przyjmują w ogóle księdza na kolędę?
O Jezus, nie wiem, możecie mnie nie nagrywać albo coś. Bo ja to tak.
Siostra?
Kuzynka.
Czy przyjmuje pan w tym roku księdza na kolędę?
Y, To nie jest miejsce na, na, na takie rozmowy.
Wstydzi się pan.
Nie, nie wstydzę się, ale uważam, że to...
E, wstydzi się pan trochę.
Nie, nie, na pewno nie.
No to przyjmuje pan czy nie?
Proszę pana, no powiedziałem, że to nie jest miejsce, na, żeby o tym rozmawiać.
A gdzie jest, gdzie jest najlepsze miejsce pana zdaniem?
Czekam, czekam na autobus, właśnie może jedzie, więc nie ma...
No właśnie. No nie, panie, korki takie.
No, no, ja mam już swoje poglądy na ten temat, więc, y, ale nie muszę je zdradzać.
O właśnie, takie poglądy też liczymy.
No, <laughs> dziękuję za zainteresowanie, ale naprawdę dziękuję. No.
No dobra, dziękujemy. Właśnie z, y, dobre takie pytanko mam, właśnie prankuję mogę operatora, bo jest trochę ślepy i nie widzi, że gadam z manekinem.
To jest manekin. Seba. To <laughs> manekin to nie... Ja pierdzielę. No tak to jest, no. Bieda zatrudnia się ślepych, tak jak tylko żeby trzymali.
A ja nie jestem stąd.
A to o księdza się tylko pytamy. Czy przyjmuje pan w tym roku księdza na kolędę?
Tak.
Ile będzie w kopertę wsadzone?
A tego to nie wiem, okaże się.
Ile będzie w portfelu?
Tak jest. Na tyle, ile będzie stać, na tyle włożymy.
Dobra, dziękujemy.
Czy was to interesuje? To jest moja sprawa. Nikomu do kogo, co ja wpuszczam.
Ale proszę pana, my Radio Maryja Zgierz jesteśmy. Na potrzeby księdza się pytamy.
To znaczy wpuszczam. Jak najbardziej.
A ile pan w, ko- a ile pan w, ko- w kopertę da?
A to już moja sprawa. To akurat tego nie będę ujawniał.
Nie, bo ogólnie się pytamy, bo ksiądz jest trochę zawiedziony jak do tej pory kopertami.
Znaczy ja nie jestem stąd akurat, powiedzmy tak. O, od tego zacznijmy, że nie jestem z tego parafii.
Dlatego się pytamy, bo on nie wie, czy ma przychodzić w ogóle do ludzi.
Znaczy ja nie jestem akurat z parafii zgierskiej, ani z tego, tylko jestem z Ozorkowa. No i od razu.
Ale tak stówka minimum jest.
No tak, no.
No i elegancko, i takich parafian to my szanujemy.
No, ja wiem, dlatego nie chcę nigdy, bo to jest moja wewnętrzna sprawa, ale ja księdza przyjmuję i nie mam do księdza nigdy nic.
Dziękuję. No pewnie, jasne. Obiadek też jest?
A to u nas jak ksiądz chodzi, to tam u kogoś zawsze ma.
No elegancko, to szanujecie księdza.
Czasami mówi, że aż za dużo.
O.
<laughs> Już nie mogę przerobić, zostajecie trochę, no.
Dobra.
Dobra, wszystkiego dobrego.
Dziękujemy wzajemnie, pozdrawiam. A czy przyjmuje pan w tym roku księdza na kolędę?
Księdza po kolędzie przyjmowałem już.
Ile było w kopertę sezonu?
O Jezu, nie pamiętam, bo z babcią mieszkam, babcia dawała. Ale jakiś symboliczny ze stówka, coś takiego.
No to tak, powiedzmy, że okej. A proszę powiedzieć mi, dlaczego w ogóle go przyjmujecie?
Dlaczego go przyjmujemy? No bo taką tradycję mamy w sumie.
Dzięki wielkie.
Dobra, mogę zdjęcie jeszcze?
Pewnie. Czy przyjmuje pani księdza na kolędę?
Oczywiście.
A dlaczego pani to robi?
Bo jestem wierząca i chcę, żeby poświęcił mieszkanie.
I wtedy jak pokropi to mieszkanie, pani się czuje lepiej w tym mieszkaniu?
Tak zostałam wychowana.
Rozumiem. A ile w kopertę będzie wsadzone?
E, niewiele, <laughs> gdyż uważam, że to nie jest wyznacznik wiary, ani tego, po co ta wizyta się odbywa.
Tak stówkę będzie.
Nie zawsze, niekoniecznie.
Mniej niż stówka w tym roku? Wie pani, inflacja.
Dokładnie. Działa w dwie strony.
No tak, ale trochę nie wstyd tak dawać mniej niż stówę księdzu?
No może troszkę tak, ale nie wiem, czy to jest jakby cel tej, tego spotkania.
No, no tak, cel.
Tak?
No, odwiedzić, wziąć haracz i...
A w jakim celu ta rozmowa?
A, na, na YouTube'a nagrywam. Przyjmuje pani w tym roku księdza na kolędę?
A skąd to pytanie?
Radio Maryja Zgierz.
Pozostawię to w mojej słodkiej tajemnicy.
A proszę nam powiedzieć chociaż, ile pani wsadzi w kopertę?
Proszę pana, jestem emerytką, więc ta koperta pękata nie będzie.
No, trzynastka, czternastka.
No i co z tego? A inflacja?
To, no to dlatego z dwieście w kopertę by przydało.
Mnie w kopertę nikt nie kładzie dwieście, naprawdę. Nie.
A pan Jarosław?
W sensie?
No, wspomaga panią, tak? Pan Jarosław daje pani trzynastkę, czternastkę.
No to, pro, to proszę to zderzyć z inflacją, dobrze? I naprawdę wtedy pan się zorientuje, czy społeczeństwo, a szczególnie emeryci, czy się bogacą na tych dodatkach, czy ubożeją. Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję. Wzajemnie? Dziękuję. Księdza na kolędę?
Nie?
Dlaczego?
Bo nie przyjmuję.
Ale dlaczego, jak pani myśli, dlaczego ludzie przyjmują?
Bo są wierzący i przyjmują. Po prostu to jest taka, a może bardziej dla tradycji, a może bardziej dla wiary. Nie mam pojęcia.
Dobra, dziękuję.
Dziękuję.
Księdza. Czy przyjmuje pani w tym roku księdza na kolędę?
A dlaczego mam nie przyjmować?
No nie wiem, bo niektórzy na przykład nie przyjmują.
No, ich sprawa.
A jak pani, ile pani w tym roku daje księdzu w kopercie?
Nie, ja nie daję w kopercie. Ja zawsze daję tak. Żadne koperty.
To ile pani daje?
No, zależy, na ile mnie stać.
A w tym roku?
A nie było księdza u mnie.
Ale w tym roku na ile pani?
No, chory jest.
Ale będzie.
No, może.
To ile pani planuje mu dać?
A pięćdziesiąt złotych.
A czemu tak mało?
No, dlatego, że tyle, mnie na tyle mnie stać. Jeszcze mi nikt nigdy nie powiedział, czy mało, czy dużo.
Czyli ksiądz nie narzekał.
Nie, absolutnie nie. Wręcz nawet powiedział, że niepotrzebne.
Ale wziął.
Ja, bo ja domagałam się, żeby wziął.
O, to dobry ksiądz.
Bardzo dobry.
Miłego dnia życzymy.
Również.
Dziękuję.